Z okazji sześciuset subów, co, które mnie tak rozwaliły zupełnie po roku działania na YouTubie, że nie macie pojęcia, postanowiłem zrobić film z gatunku, który lubicie najbardziej, czyli wielotematyczny. Będzie o czterech nadchodzących renowacjach. Moja przygoda z renowacjami zaczęła się jakiś czas temu. Parę lat temu do mojej pracowni trafiły resztki pofortepianowe z instrumentu, który był, miał sto pięćdziesiąt cztery lata i była prośba, żeby zrobić z tego coś fajnego. Zrobiłem z tego pianole. Było to trudne, w szczególności nóżki sprawiły dużo problemu, bo były w stanie totalnie kominkowym, co oznacza, nadały się wyłącznie do spalenia. Projekt był ciekawy. Ten mebel nazwaliśmy w końcu pianolą, stoi u zaprzyjaźnionego muzyka i jego żony. W tym filmie zanurkujemy dość głęboko w świat kolejnych czterech renowacji. Taki miniserial zrobię, jeżeli chciałbyś uczestniczyć w tym, to sub bardzo pomoże obserwować kolejne odcinki. Tradycyjne wiktoriańskie krzesło trafiło tu z Anglii. Widać po nim wiele minionych napraw i różnych przeróbek. Na przykład wydłużenie nóżek, bo te oryginalne w tego typu wiktoriańskich krzesłach mają mosiężne kółka z przodu i po ich zdjęciu krzesło robi się po prostu niskie. Niektórych napraw dokonali świetni stolarze, ale widzę tutaj też robotę kowala. Zwieńczająca oparcie korona tronu budzi spory szacunek, ale też smutek. Jest ładna, ale została przyklejona na jakąś nierówną asfaltową gutaperkę. Zalecenie jest takie: zedrzyj te wszystkie szmaty, ustabilizuj konstrukcję, poklej to, wyrównaj barwę. Nie musisz się zajmować politurą, bo nie lubimy politury, bo jest za trudna w utrzymaniu. I właściwie tyle. Ja się cieszę, że nie muszę politurować, bo nie jestem w tym ekspertem. Czyli jakby podsumowując, mam przygotować mebel do stanu totalnie bankietowego, jak chodzi o drewno. I wtedy wchodzi tapicer. Cały na biało. Pojęcie patyczaka w polskim świecie vintage jest dość znane. Mebelki wzięły się z lat mniej więcej sześćdziesiątych, kiedy to były robione tutaj w Polsce takie jakby stylizowane na rockabilly małe stoliczki. Przyjaciółka żony przyniosła nam do obróbki taki właśnie patyczak, który zasadniczo patyczakiem jest tylko od góry, to jest Frankenstein. Od góry jest patyczak, a od dołu ma ciężkie nogi. Wygląda to jak zydel do dojenia wieloryba. W ogóle nie wiem, co z tym zrobić. Prawdopodobnie rozdzielę to na dwie części. Generalnie zlecenie jest takie, żeby to odczyścić, odmolić, od, odczyścić i dołożyć do tego takie eleganckie, długie, wyższe niż nawet w oryginale, szczupłe, zwężające się ku dołowi nóżki. Takie prawdziwe jak to w patyczakach.
Będzie o tym pełen film wkrótce, w ciągu dwóch, może czterech miesięcy. Wszystkie filmy będą na kanale. Ludzie w tak zwanym pewnym wieku wiedzą, kto to był Tonsil. I trafiła mi się perła, otóż są to głośniki, które robiono również dla odbiorców zewnętrznych, w tym wypadku dla Sony. Mam z nich zrobić zupełnie co uznam. Dla tych, którzy nie wiedzą, co to był Tonsil, otóż była to najlepsza od Frankfurtu do Władywostoku fabryka głośni, głośników i kolumn pod Poznaniem we Wrześni. Wychowała wiele pokoleń polskich audiofilów. Niestety, podobnie jak ja, większość jest już zasadniczo głucha. Te konkretne kolumny są, jak widać, dość dostojne. Lakier poliestrowy jest nieco odparzony, łatwo go będzie zdjąć. Myślę, czy nie zrobić by z nich przypadkiem takich obudów, a w środek włożyć instalację, żeby to był głośnik bezprzewodowy Bluetooth, starczający na wiele godzin. Raz już taki projekt zrobiłem, dlaczego by nie powtórzyć? Stolik pomocniczy vintage P R L pełną gębą. Przestano je robić wtedy, kiedy pojawiły się meblościanki i różne inne koncepcje. Niemniej kształty mają w sobie jeszcze taki przedwojenny blichterek, jakby lek-, lekkie pretensyjki do Art Deco. Po numerze dolnym widać, że biedak stał w jakiejś instytucji publicznej i po prostu był w takim stanie, że można go było tylko pomalować olejną na czarno. Ja go uratuję, szczególnie że wstępna ekshumacja wskazuje, że jest w nim sporo dębu, szczególnie nogi, jest fornir dębowy, więc jest z czego ratować. Jak masz suba na moim kanale, łatwo trafisz na ten film, jeśli nie, wiesz co robić. I teraz ja zasadniczo skończyłem, teraz czas na Ciebie. W opisie do filmu jest ankieta, na której możesz zagłosować, który z tych mebli chcesz, żebym zrobił jako pierwszy. I będzie pełen film o renowacji tego właśnie mebla, który wygra ankietę. Do boju!